Czego takim daisy chainem nie łączyć, czyli takim kabelkiem, który rozdziela zasilanie na kilka efektów? No tutaj taką podstawową zasadą według mnie jest nie łączenie razem efektów analogowych z cyfrowymi, bo może się to skończyć właśnie jakimiś niechcianymi e, dźwiękami w naszym torze sygnałowym. Oczywiście nie zawsze, więc warto sobie przetestować, czy wszystko działa w porządku, czy jednak będziecie potrzebowali jakieś dodatkowe wyjście w zasilaczu izolowanym, tak jak tutaj na przykład, nie? Bo pamiętajcie, że tutaj pomimo tego, że jest pięć wyjść, to nie znaczy, że możecie podpiąć tylko efekt, tylko pięć efektów. Możecie sobie spróbować właśnie rozdzielić taką rozdziałką i jeśli nie ma żadnych problemów z dodatkowymi jakimiś niechcianymi dźwiękami w torze sygnałowym, to wszystko będzie w porządku. Pamiętajcie tylko, żeby nie przekroczyć tych miliamperów, które widać na wyjściu. Jeśli chcecie dowiedzieć się na ten temat więcej, to koniecznie sprawdźcie artykuł na mojej stronie na temat zasilania polski efekciarz kropka p l. Wystarczy, że w Google wpiszecie zasilanie efektów gitarowych Polski Efekciarz i na pewno ten artykuł Wam wyskoczy.